Kiedy Melody Papej miała 7 lat, doznała wypadku podczas rodzinnego pikniku, gdzie utonęła. Podczas tej tragedii została zabrana w piękną duchową podróż. To jest historia Melody. W 1958 roku, w piękną niedzielę, poszliśmy na lokalną plażę i mieliśmy grilla. Pływaliśmy, a moja siostra wzięła mojego brata i mnie na tratwę i zaczęła nas pchać do wody. Mój starszy brat zepchnął mnie z tratwy. Nie umiałam pływać i wiedziałam, że tonę. A miałam wtedy tylko 7 lat i nie mogłam nic zrobić, żeby sobie pomóc. Nagle zobaczyłam białe światło. To wspaniałe światło było nade mną. Nie było chmur, nie było błękitnego nieba. Tylko to jasne, niesamowite, piękne światło. Czułam, jak unoszę się w górę i po prostu jestem taka lekka. Nie miałam już problemu z oddychaniem i nie było tam wody. Leciałam wyżej i wyżej. W tym pięknym świetle zobaczyłam ludzi. Byli biali i błyszczący i wyglądali prawie jak duchy, ale wiedziałam, że nie byli. Byłam coraz bliżej i bliżej białej wiązki białego światła. I tam, na samym końcu, była biała istota, po prostu świecąca, absolutnie piękna, a za nią było 5 innych anielskich istot. W rzeczywistości wszyscy oni wydawali mi się być aniołami. Nie czułam nic poza miłością, empatią, życzliwością, opiekuńczością i ciepłem. To było niesamowite i po prostu mnie wypełniło. Wypełniło moje serce. Wypełniło wszystko wokół mnie. Miałam tylko 7 lat i pierwszy raz poczułam coś tak pięknego. Czując się bezpiecznie w miejscu, które było mi nieznane, chciałam zostać tam na zawsze. Jednak aniołowie powiedzieli mi, że nadszedł czas, abym wróciła i powoli poczułam, jak cofam się od światła i jak robiło się ciemniej i ciemniej. Gdy przechodziłam obok wspaniałych anielskich istot, które były wszędzie, wyciągały do mnie ręce i przytulały mnie. Widziałam na ich twarzach uśmiech i wydawało mi się, że chcieli mi przekazać, że będą na mnie czekać, że kiedyś znowu się zobaczymy.
To było piękne. Kiedy wróciłam do ciała, poczułam, jak ktoś ciągnie mnie i wyciąga z wody. Byłam na wpół przytomna. Czułam tylko, jak wszystko się porusza. A potem mój ojciec wybiegł do wody i złapał mnie. Położył mnie na plażę. Zaczęłam się krztusić, więc położył mnie na boku, aby upewnić się, że woda wypłynęła z moich płuc, gdy kaszlałam, próbując ją wykrztusić. Kiedy kaszel się uspokoił, rozejrzałam się dookoła i zobaczyłam moją mamę, która stała, trzymając za ręce mojego młodszego brata i moje rodzeństwo. Moja siostra i mój brat stali obok mojej matki, a wokół nas był tłum. Wszystko było w porządku i fizycznie czułam się dobrze, ale wiedziałam, że coś się zmieniło. Wiedziałam, że coś jest inaczej. Nie mogłam tego pojąć, byłam tylko dzieckiem. Powiedziałam rodzicom, że byłam w białym świetle i zobaczyłam anioły. Moja mama płacząc przytuliła mnie mocno do siebie i powiedziała, żebym zapamiętała te anioły, bo one zawsze są przy mnie i mnie chronią. Odpowiedziałam jej, że będę pamiętać i że wiem, że kiedyś tam wrócę. Jest jeszcze jeden przykład, tym razem młodego chłopaka, Filip Siracus, który trafił do nieba. Oto jego historia. To była rutynowa wizyta w gabinecie dentystycznym, na którą zabrała mnie moja mama. Miałem 14 lat. Dali mi podtlenek azotu na znieczulenie, ponieważ odczuwałem ból. Ale to nie pomogło. Czułem większy ból, więc ciągle odpychałem dentystę. Usłyszałem, jak mówi do asystenta, aby podkręcili podtlenek azotu. I około 30 sekund później poczułem, jak unoszę się z mojego ciała. Spojrzałem w dół i zawołałem: Hej, czy mnie widzicie? Czy mnie słyszycie? A potem jakby wciągnęło mnie. Przeszedłem przez sufit gabinetu dentystycznego w górę, do nieba. Byłem ciągnięty naprawdę szybko przez tunel, który był bardzo długi. Nagle pojawił się otwór światła i otworzył się na ogromne, wspaniałe niebo. Powoli obróciłem się w prawo i zobaczyłem złote bramy, wysokie na 1,5 kilometra i szerokie na 2 kilometry. Zaczynam przez nie płynąć. Przechodzę przez pole. Każda roślina, każdy liść, każde drzewo jest idealne. I idę dalej i dalej, bardzo długo, po prostu wchłaniając całe to uczucie miłości i poczucia, że jestem w domu.
Pole zmieniło się w ogród, który nie ma sobie równych. Każdy kwiat, każda róża, każdy płatek był wspaniały. Daleko w oddali był anioł, ale bez skrzydeł. Zbliżył się powoli, coraz bliżej. A kiedy był blisko mnie, zobaczyłem, że to dziewczynka. Miała długie blond włosy, krystalicznie niebieskie oczy. Złapała mnie za rękę i od tej pory razem lecieliśmy przez ogród. Zabrała mnie do parku i odeszła. Krzyczałem: nie zostawiaj mnie! Nie chciałem, żeby odchodziła. Czułem się z nią taki bezpieczny, jakbym ją znał od zawsze. W tym parku zauważyłem dwoje starszych ludzi. Wyglądali na naprawdę szczęśliwych. Zrozumiałem, że to moi dziadkowie. To moja babcia, która zmarła wcześniej w tym roku, i mój dziadek, którego nigdy nie poznałem, ponieważ umarł kilka miesięcy po moim narodzeniu. Dziadek spojrzał na mnie i powiedział: cześć, słoneczko. Spojrzałem na babcię, ale ona nie wyglądała na szczęśliwą, że mnie widzi. Powiedziała do mnie: wracaj. A dziadek dodał: co tu robi Filip? I chciałem zostać z nimi, ponieważ kiedy jesteś po tej stronie, możesz poczuć całe piękno, całą doskonałość, całą miłość. To jest 1000 razy większe niż to, czego doświadczamy tutaj na ziemi. I chciałem zostać, ponieważ czułem się tak, jakbym był w domu. Ale kiedy babcia powiedziała mi, żebym wracał, zostałem bardzo szybko wciągnięty do tyłu, do tego tunelu. I ciągle myślałem, że nie chcę wracać. Zostałem wciągnięty z powrotem do mojego ciała. Leżałem w szpitalu, gdzie pracowali nade mną lekarze i pamiętam, jak łapałem powietrze. Oddychałem bardzo ciężko. Ale pierwszą osobą, którą zobaczyłem, była moja mama. Kiedy wróciłem do domu, próbowałem wyjaśnić moim rodzicom, że byłem w miejscu, które wierzyłem, że jest niebem. To był rok 1981 i ludziom trudno było pojąć, że ich nastoletni syn był w niebie. Nie było programów telewizyjnych na ten temat, ani rzeczy tego rodzaju, które bym pamiętał. Nie było internetu.
Więc czułem się z tym samotny i zagubiony. Ale wiedziałem, że to miejsce, do którego trafiłem, było realne, prawdziwe. Czułem to swoim ciałem i duszą. Nie miałem wątpliwości i to zmieniło moje życie na zawsze. Pamiętam, jak mówiłem przyjaciołom, że byłem w niebie, ale nikt mi nie wierzył. Rok później, w piękny dzień, na Staten Island w Nowym Jorku, byłem sam na podwórku. Spojrzałem w górę na niebo i powiedziałem: Boże, jeśli byłem w Twoim domu, proszę, daj mi znak, ponieważ wiem, że tam byłem, ale nie mogę tego udowodnić. Moja mama tego dnia postanowiła zabrać mojego brata, moje siostry i mnie na spacer. Mój ojciec był w pracy. Spacerowaliśmy długą ulicą, na której mieszkaliśmy. Było miło, wszyscy byliśmy szczęśliwi spacerując. Nagle, podczas tego spaceru, poczułem jakby czyjąś obecność po mojej prawej stronie. To było te same uczucie, które poczułem w niebie przy tej anielskiej istocie. Nagle zobaczyłem ją. Spojrzałem na nią i zapytałem: widzisz mnie? A ona powiedziała: tak, widzę cię, głuptasie. I pomyślałem: mamo, spójrz, to dziewczynka z nieba. Próbowałem powiedzieć to mojej mamie, moim braciom, ale oni jej nie widzieli. Ale moja starsza siostra ją widziała i śmiała się i żartowała z nią. Zapytałem więc siostrę, czy zna tą dziewczynkę. Odpowiedziała: oczywiście, że ją znam, ale nie wiem skąd. Moja mama z ogromnym zdziwieniem spojrzała na mnie, moich braci i moją siostrę i zapytała: z kim rozmawiacie? A potem, około minutę później, dziewczynka zniknęła. Wierzę, że moja modlitwa, którą prosiłem Boga, aby dał mi znak, została wysłuchana. Jestem wdzięczny, że nie tylko ja ją widziałem, ale także moja najstarsza siostra. Czuliśmy się tak, jakbyśmy ją znali, ale nie wiedzieliśmy skąd. Zanim się urodziłem, moja mama straciła dziecko w wieku kilku tygodni. Córkę, której oczywiście nigdy nie poznałem. I to była rozdzierająca serce tragedia dla mojej rodziny. Wierzę, a moja siostra ze mną, że to była ona, nasza młodsza siostra, i spotkaliśmy ją.
Niebo jest prawdziwe, niebo jest wspaniałe, a moje proste słowa nie oddają tego w żaden sposób. Zostałem zapytany: dobrze, Filip, ale czy widziałeś Boga? Widziałem światło, które obdarzyło mnie ogromną miłością i bezpieczeństwem. Bóg jest miłością, Bóg jest światłością, Bóg jest Stwórcą. Bóg jest esencją wszystkich rzeczy, które istnieją. To jest czystość nas wszystkich. Kiedy odchodzimy, nasza dusza idzie tam, skąd przyszła. Niebo jest prawdziwe i miejcie wiarę, ufajcie, kochajcie i co najważniejsze, róbcie rzeczy dla swoich braci i sióstr. Pomagajcie innym i kochajcie ich, ponieważ to idzie do wieczności. W wierze i ufności spoczywa wielka siła. W tych chwilach smutku i tęsknoty, kiedy nasze serce dręczy utrata bliskich nam osób, Bóg jest blisko nas, otaczając nas swoją miłością i pocieszającym wsparciem. Nigdy nie jesteśmy sami, ponieważ On obiecał nam wieczną obecność i życie pośród Niego w niebie. Kiedy tracimy naszych bliskich, nie tracimy ich na zawsze. Wierzymy, że po drugiej stronie życia, w niebie, spotkamy się ponownie z naszymi ukochanymi. W niebie nie ma bólu ani cierpienia, tylko nieustająca radość i harmonia w obecności Boga. W tych chwilach tęsknoty za naszymi bliskimi Bóg zachęca nas do ufności i wiary. Jego obietnica życia wiecznego daje nam nadzieję, która przewyższa wszelkie smutki tego świata. Wierzymy, że nasze spotkanie w niebie będzie pełne radości i miłości, które przetrwają wiecznie. Niech więc nasze serca wypełni pokój i ufność, wiedząc, że Bóg zawsze jest przy nas i że spotkamy naszych bliskich zmarłych w niebie. Niech ta wspaniała nadzieja na wieczne spotkanie napełnia nasze dni radością i spokojem, wiedząc, że Jego miłość trwa na wieki. Amen.